Właśnie rozpoczyna się dwudziesta pierwsza edycja Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Nowe Horyzonty. Przegląd po roku przerwy w końcu wrócił do Wrocławia. Trwać on będzie od dwunastego do dwudziestego drugiego sierpnia w formie stacjonarnej, natomiast do dwudziestego dziewiątego sierpnia w formie online. Wyświetlonych zostanie ponad dwieście filmów, w tym aż sto siedemdziesiąt pełnometrażowych. Zobaczyć je możemy w kinie Nowe Horyzonty, w Teatrze Kapitol, w Dolnośląskim Centrum Filmowym D C F oraz na rynku. Przed nami dziesięć dni pełnych filmowych wrażeń.
Piąty, piąty festiwal.
Jesteśmy tu pierwszy raz.
To jest moja pierwsza edycja w ogóle.
E, trzeci, a licząc ten pandemiczny, to czwarty.
Znajdujemy się obecnie w Teatrze Muzycznym Kapitol, w którym odbędzie się uroczysta gala otwarcia festiwalu, a zaraz po niej film Titane, tegoroczna Złota Palma. Poza tym w teatrze obejrzeć będzie można różne pokazy galowe, specjalne i wydarzenia towarzyszące festiwalowi, takie jak recital muzyczny czy film animowany na żywo. A są jakieś filmy, na które konkretnie czekasz?
Znaczy oczywiście na Titan, czyli wygraną z Ken, na Zolę i na Memorię na pewno.
Interesuje mnie Hiacynt.
Moje wspaniałe życie, polska produkcja oraz Lamb.
No, chcę zobaczyć wszystko od Gaspara Noé.